Przez pogodę, ale na nią wpływu nie mamy i zaraz mi ucieknie. No, w każdym razie, tak jak mówiłem, dzisiejszy odcinek będzie na pewno inny. Będzie w nim na pewno o wiele mniej merytoryki, <laughs> a wiele więcej przekazu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem właśnie w trakcie ujęć. Idzie dobrze.
Czy świat oszalał? Gdziekolwiek się nie ruszę, scrollują, wysyłają, piszą lewym palcem, prawym palcem, w samochodzie i w tramwaju. Wszyscy się spieszą, a i tak spóźniają. Łączność daje tobie poczucie bezpieczeństwa, ale tym samym zabiera ci dużo więcej, szczególnie ze spuszczoną głową. Wszystko pędzi do przodu, a życie masz jedno. I nie mówię o życiu w twojej grze. Nie musisz brać w tym udziału. Możesz zawsze wyłączyć telefon. Na chwilę. A potem możesz znowu scrollować, scrollować, pisać, wyszukiwać, śledzić. Możesz się uśmiechnąć, być śledzonym albo poczytać książkę. Ale pamiętaj, są sprawy, które warto załatwić w cztery oczy, bo nikt inny ich za ciebie nie załatwi. To głównie świat się zmienia, a my razem z nim. Nie walcz z tym, dostosuj swoje potrzeby i znajdź swój własny punkt na mapie. Jak to wykorzystasz, zależy już tylko od ciebie.